Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tym razem jadę z kolegą do miejscowości Łupków pociągiem TLK Bieszczady relacji Kraków Główny Łupków. Jutro mamy w planach jazdę do miejscowości Międzylaborce, tak zwanym słynnym tunelu łupkowskim. No, zobaczymy. Byłem tutaj rok temu w Łupkowie, natomiast w schronisku na końcu świata polecam serdecznie to schronisko. Dzisiaj, akurat tym razem, w tym roku jedziemy do innego schroniska, ponieważ tam jest remont. No, nie miałem okazji rok temu jechać do Międzylaborc, natomiast w tym roku chcę się przejechać. Jedziemy składem spalinowym, autobusem szynowym, konstrukcji, z tego co wiem, to holenderskiej SN84. Prędkość maksymalna 120 km na godzinę. No i praktycznie od samego Tarnowa wije się krętymi dróżkami kolejowymi wśród pagórków, lasów i niedługo gór i tunelów. Tak on wygląda z wewnątrz. Trzy wagony złączone ze sobą, zespolone. I kilka przedziałów pierwszej klasy, natomiast druga klasa jest bezprzedziałowa. Tak to, proszę Państwa, wygląda. No i a teraz jesteśmy na relacji, ruszyliśmy z Sanoka, także zbliżamy się do, no może jeszcze nie do Zagórza, ale jesteśmy na odcinku Sanok-Zagórz. Dzięki za uwagę.